Tak, taki zielony, taki, taki zielony, zielony,
Lakier.
takie,
I lubisz nim malować paznokcie, tak?
tak, może pokażę ci, tak, pam, pam, oj, o, tak się robi.
Chłopcy poszli na dwór. Dzisiaj jest piękna pogoda, słońce świeci. E, to znaczy Dominik i Kostek, bo Franek dzisiaj ma turniej w piłkę ręczną i ja właśnie szybko kończę te paznokcie, żebyśmy poszli zobaczyć, jak mu tam idzie. E, bo turniej trwa oczywiście kilka godzin, no i e, wiadomo, że nie będziemy tam przez te wszystkie godziny, ale chcemy iść na ostatnie dwie, e, a później zabrać go na pizzę. I dzisiaj właśnie mamy taki plan, żeby nie robić obiadu, tylko iść na pizzę albo na coś innego jeszcze do jedzenia, ale pewnie skończy się na pizzy, bo oczywiście Franek i Kostek najbardziej <laughs> będą chcieli właśnie pizzę. I dzisiaj ma być chyba aż czternaście stopni, więc super. Co prawda jest tak pół na pół. Trochę słońce, trochę chmury. Na razie z rana więcej jest tego słońca na szczęście i bardzo się cieszę. Ja już sobie właśnie zdjęłam lakier ten poprzedni, oczyściłam sobie płytki, wykroiłam sobie, wykroiłam, no odsunęłam sobie skórki i teraz będę nakładać top i będę nakładać kolor. Nie top, bazę, top jest na końcu, widzicie? No nie jestem specjalistką w robieniu paznokci, ale odkąd znalazłam tą bazę, ym, bazę kauczukową z Niuqi, to mogę robić te paznokcie, słuchajcie, bo teraz y, miałam ponad trzy i pół, nie, dwa i pół tygodnia miałam paznokcie i dopiero teraz zdjęłam i zdjęłam je tak naprawdę tylko ze względu na to, że już był odrost okropny, y, a nie dlatego, że one jakoś tak bardzo źle wyglądały. I, i ona jest naprawdę świetna. To jest baza, która trzyma się, tak jak inne bazy w ogóle mi nie trzymały y, się paznokcia i schodziły mi po tam dwóch, trzech dniach. Tak, ta jest naprawdę niezniszczalna i lubię sobie robić teraz paznokcie właśnie ze względu na to, że spokojnie dwa tygodnie mam luzu. Dobra, odtuściłam płytkę, odsunęłam jeszcze tutaj jakieś, jakieś yy, malutkie skórki. O, tu jeszcze coś muszę wyciąć. Tu jeszcze coś muszę wyciąć. Czekajcie.
Dobra, chyba jest git. Przetrę, przetrę jeszcze raz wacikiem z odtłuszczaczem i jedziemy. Najpierw jedna mała warstwa bazy, bo jeszcze tutaj troszkę tej bazy sobie zostawiłam na paznokciach i później kolor. Mam nadzieję, że szybko mi to pójdzie, bo właśnie chcę iść jak najszybciej na tą halę sportową, żeby tam Frankowi troszkę pokibicować. I widzicie, ta baza jest taka dość gęsta. Mm, troszkę więcej tutaj u podstawy paznokcia nakładam, bo przy końcówce yy, zostało jej trochę więcej. Wiadomo, paznokieć odrósł, więc po prostu przy podstawie jest mniej tej bazy. I tą bazę trzeba długo utwardzać, co najmniej dziewięćdziesiąt sekund w takiej lampie jak ja mam. A ja utwardzam, utwardzam nawet minutę. Słuchajcie, paznokcie zrobione, takie piękne, oto brązowe. Ładne? Nie, o, ładne, co? Mi się bardzo podoba ten kolor. Yy, I jedna dziewczyna pytała, czy on mi się fajnie utrzymuje, bo u niej się yy, ważył na paznokciach, no ale ja zrobiłam na razie jest ok. U stóp yy, mam ten sam kolor i rzeczywiście jeden taki jest trochę podejrzany, ale w miarę się utrzymuje, więc myślę, że będzie spoko. Mm, ale bardzo ładny, taki, taki, taki ładny. No podoba mi się, taka, jak to Kostiś mówi, czekoladka. Czekoladka, y, a teraz y, uciekam do nich na dwór i idziemy y, kibicować Frankowi w grze. I co jeszcze? I później chyba ta pizza będzie. Chyba ta pizza, bo wczoraj nie była, a dzisiaj mają obiecaną, więc y, chyba polecimy na pizzę. Ja dzisiaj mam outfit na piętnastolatkę. Krótka bluza, spodnie z wysokim stanem yy, i adaśki. No, fajnie. Odmładzam się. Nie żartuję, nie odmładzam, ale lubię też od czasu do czasu wskoczyć w taki, taką sportową stylizację. Yy, no, podoba mi się. A to ta bluza na Vinted. Bardzo fajna, nie? Hmm? A tutaj bałagan, który Kostek zostawił i jak wychodził z Dominikiem na dwór, mówi: mamo, zostaw, nie sprzątaj mi tego. No więc nie sprzątam. Uciekam do nich. Co będziesz ja pił?
Będę soczek.
Soczek?
I ja pizza.
Widzisz? Nie dotykać.
Moim, moim domu.
Domki tu mają, tak?
Domy?
One tu mają jedzonko, wiesz? W tych kwiatuszkach.
Jedzonko tu mają, ale zobacz, dzisiaj są piękniejsze, co? Dzisiaj są jeszcze ładniejsze te kwiatuszki.
No.
Znowu jesteśmy na spacerku i jeszcze są piękniejsze.
Rozkwitły dzisiaj ładnie, tak?
Można ciebie wziąć.
Nie.
One tutaj będą robić, zbierają pyłek i będą robić miodzik twój, co go bardzo lubisz.
Bo polecą do domu i będą robić miodek.
Z tego pyłku z kwiatuszków.
Ale pamiętasz, że pszczółek nie wolno dotykać.
Bardzo proszę, ale jeszcze się musisz rozebrać. Gdzie jest tata? Poczekaj, musimy zdjąć kurtkę. Który chcesz, Franek, spróbować? Ten czy ten?
A czuję jakiś smak?
Nie wiem, chyba takie same.
A to daj tego.
Chcesz spróbować też? Test makaroników robimy. Pierwszy raz w życiu ja jem. Ty też?
Ej, ktoś zjadł mi mojego.
Dobre? Mmm. Bardzo dobre. To jest jak beza. Pyszne.
Nie bierz tego do buzi, chłopie.
Całe mi mama prawie zjadła.
No. Pomyliło mu się, myślał, że ma makaronik i do buzi wsadził klocka.
Prawie całego mi mama zjadła.
Mm, Jezu, pyszne to jest. Ale się wybraliśmy na daleki spacer.
No i ktoś tu dojechał.
No jeszcze nie.
O!
Ale, ale dojedzie, nie?
Ale nie zniechęcajmy.
Od domu aż do dziadzi, tak daleko.
Nie zniechęcajmy go.
Taką pogodę to ja lubię. Ja bez kurtki, a Franek w czapce.
Dobra, mama, weź to potrzymaj to na chwilę.
Nie, bo ty tylko dlatego, że tobie się po prostu nie chce leniu ściągnąć.
No potrzymaj to trochę, bo chcę właśnie.
Ściągasz?
Tak. Chowam tutaj wszystko.
Dawaj.
Oprócz kurtki, bo kurtka się nie zmieści.
No, to kurtkę zostaw.
Co ty robisz?
Paluchy.
On kiedyś też tak tutaj robił, nie? Później jadł.
No i co teraz?
A ręce umyłeś, chłopie? Jak przyszedłeś z dworu?
Mhm.
Nie.
No właśnie, bawił się tymi zabawkami tam wszystkimi.
Już kończymy ten dzień. Jest przed dwudziestą, Kostek już śpi, bo dzisiaj nie miał drzemki, a zrobił pięć kilometrów na rowerku biegowym i spędziliśmy cały dzień na dworze. I za to lubię wiosnę, za to lubię lato, że po prostu jest ciepło, można spędzać dużo czasu na dworze i ten dzień nie jest taki zmarnowany, tylko, tylko po prostu jest fajnie spędzony, zagospodarowany. Kiedy tylko pogoda pomaga, to... Znaczy, kiedy tylko pogoda pozwala, to mm, staramy się to wykorzystać. A ja już teraz zmywam makijaż, zrobię sobie dzisiaj jakąś maseczkę może i chyba pójdę oglądać Azję Express. Yy, albo, właśnie nie wiem, albo Azja Express, albo książkę. Zobaczymy, na czym stanie. A za dzisiejszego vloga bardzo Wam dziękuję. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Dziękuję Wam za to, że tutaj ze mną jesteście, spędzacie z nami czas yy, i uczestniczycie w tworzeniu tego kanału. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmie.